Śląska historia Romea i Julii, gdzie ona jest z Altreichu, czyli z Sosnowca, a on jest ze Śląska i rodzice nie zgadzają się na ich związek, młodzi uciekają, no i popełniają samobójstwo.
Tak wyglądał scenariusz jednego z zadań przygotowanych w ramach dziewiętnastych Mistrzostw Polski w ratownictwie medycznym.
Poza tym, że oczywiście kompetencje merytoryczne, czyli jak zespoły realizują medyczne czynności ratunkowe, tutaj również zakładamy taki dosyć ciekawy element, ponieważ dwoje poszkodowanych znajduje się w tym samym pomieszczeniu, a tak naprawdę zawodnicy ze sobą konkurują. A wskazówki, które są, że tak powiem, do rozwiązania zadania, czasami znajduje tylko jedna drużyna. I tutaj również poza jakby kompetencjami merytorycznymi oceniamy współpracę, ponieważ pomimo tego, że zawodnicy pomiędzy sobą konkurują, to powinni współpracować dla dobra drugiego pacjenta.
W mistrzostwach bierze udział ponad pięćdziesiąt najlepszych zespołów medycznych z całej Polski oraz gościnnie jeden zespół z Austrii. Uczestnicy mieli do wykonania wiele zadań, które czekały na nich w Katowicach, Chorzowie, Pszczynie oraz Zabrzu. W naszym mieście oprócz Centrum Symulacji Medycznej Śląskiego Uniwersytetu Medycznego zadania czekały także w Sztolni Królowa Luiza oraz przy szybie Kopalni Guido.
Zadanie z grubsza polega na tym, że w trakcie wydobywania węgla w kopalni doszło do wybuchu metanu, gdzie został poszkodowany jeden z górników i dzięki Centralnej Stacji Ratownictwa Górniczego w Bytomiu został on wydobyty z kopalni i przekazany dla zespołu ratownictwa medycznego, który to dalej ma poprawnie postąpić w przypadku tego pacjenta.
Symulacja bardzo fajna, bo jednocześnie połączenie I T L S-u z A L S-em, czyli jakby połączenie działań względem pacjenta poszkodowanego z obrażeniami i również bardziej internistycznego. Zadanie polegało na tym, żeby pacjenta zbadać całościowo, było obrażenie podudzia, następnie było zatrzymanie krążenia i trzeba było pracować zgodnie z najnowszymi wytycznymi, czyli jak najszybsza defibrylacja, jak najszybsze podjęcie uciśnięć klatki piersiowej, odpowiednia wentylacja pacjenta, odpowiednia intubacja i, i na tym polegało całe zadanie.
I intubacja.
Na uczestników oprócz zadań medycznych czekały także inne wyzwania.
W pierwszym dniu mieliśmy e, tak naprawdę zadanie siłowe. E, mieliśmy robić pompki, przysiady i takie unoszenie ketla. E, następnie po torze takim po, chyba policyjnym, gdzieś w katakumbach, przenosić kolegę na desce. To był ten nasz pierwszy dzień zadań nocnych. Dzisiaj zaczęliśmy od toru, przeszkód tak naprawdę samochodem. Tutaj kolega dzielnie się spisał.
Dla przyjezdnych spoza Śląska przygotowano także test z gwary śląskiej.
Klej, no to wszystko gdzieś mi się przewinęło, nie wiem.
Niech będzie. Jako obywatel Dolnego Śląska rozumiałem może sześć słów, ale w połączeniu z innymi słowami po śląsku jest źle. Czyli być może z dwudziestu paru pytań, chyba tam, jeśli tak dobrze pamiętam, to może pięć będzie dobrze, ale może nastrzelałem coś, aczkolwiek bardzo ciekawe doświadczenie też i można się zapoznać z bardzo ciekawymi określeniami na pewno. Także bardzo przyjemnie.
Za rok już będziemy przygotowani na Gwarę Śląską. Będziecie zadowoleni z nas.
Mistrzostwa to oprócz rywalizacji także okazja do wymiany doświadczeń oraz integracji.
Jest to przede wszystkim takie sprawdzenie siebie i swojej wiedzy, umiejętności, a gdzieś ta nutka rywalizacji też mobilizuje do jakichś przemyśleń i sięgnięcia w jakieś wytyczne czy nowe rekomendacje.
I właśnie walor edukacyjny mistrzostw jest tutaj kluczowy.
Głównym celem nas, naszych mistrzostw jest raz szerzenie oczywiście wiedzy na temat pierwszej pomocy, ale również doskonale, doskonalenie naszej wiedzy jako ratowników medycznych, bo takie mistrzostwa są niejako sprawdzianem naszych umiejętności i sprawdzianem naszego przygotowania merytorycznego.
Na sobotę siedemnastego września zaplanowany jest przejazd kolumny ambulansów, a następnie w Parku Śląskim odbędzie się oficjalne zakończenie mistrzostw.